Dzisiaj hodowla reproduktory i szczeniaki na koniec, do końca.
No to gdzie no Na noc, w nocy będą zwirować.
No ale tak jest zawsze. I dlaczego nie rozumiem, Zbyszek, dlaczego się robi wystawę w październiku? Dlaczego nie można zrobić wystawy w sierpniu?
Ja ci powiem, dlaczego miała być wystawa we wrześniu, termin został przesunięty, ale przy tym zawirowaniu w zarządzie głównym, no to wiesz, w ogóle klub w ogóle nie działa. W ogóle klub nie działa.
Ale po co oni piszą?
A co się dzieje w tym zarządzie głównym?
Ale wytłumacz mi, to nie jest klubowa wystawa. Klubowa?
Na razie jest klubowa.
Ale zarząd wyraził.
Może, nie wiem, ja nie jestem prezesem.
Ale ja z tego co wiem, że kurwa, że to jest wystawa specjalistyczna, a nie klubowa.
Ciężko będzie. I może być tak, że psy, które ruszały się kultury, jak teraz 19 ten nowy zarząd będzie, jak Urząd Nadzoru unieważni te wszystkie uchwały tego obecnego samozwańczego zarządu,
To nieważne, to nie będzie zwycięzcy.
to będzie tu, nie będzie zwycięstwa. I wtedy tam będą jaja, wtedy tam nocą mówię.
Będą jaja jak skurwysyny. Tak.
To już wiem.
No bo ty wystawiasz sukę jako mnie.
Ty przyjechałeś na zwycięzcę klubu, a nie.
Tak. No.
Ale Zbyszku tam wyprowadzili, ja to wiem, że tam jest.
Nic nie wyprowadzili jeszcze.
Czekaj, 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 nie skończyłem jeszcze zdania. Z tego co ja wiem, to ze Związku Zarządu Głównego wyprowadzono 3,5 miliona złotych.
No widzisz, no to tak gadają, na razie nie ma żadnych dokumentów Nie ma, tak mówią, nie ma żadnych dowodów.
Ale dokument.
Jak to będą dowody, to wtedy wygrają, ale dowody nie będą. Jak Urząd Nadzoru unieważnił to wszystko, co to zrobił. Urząd Nadzoru wszystko nieważne. Dwukrotnie pismo przysłał, że wszystko jest nieważne. Nie powinni się w ogóle zgłaszać.
Słuchaj.
Zbierali prywatnie dzisiaj. I działają.
3 dni przed wystawą zmienili sędzia niemiecki.